Pracowałem w życiu przy wielu różnych projektach. Studia, z których przecież nie mogłem wylecieć, bo bym wrócił do Kazachstanu. Potem projekt w Niemczech, rozwój od zera autocentrum, potem budowa domu, YouTube, no i wiele innych mniejszych, typu mój pierwszy maraton, tak? Przy okazji okazał się być ten <laughs> ostatnim, ale raz się udało. I te większe projekty, one miały coś wspólnego ze sobą. Wszystkie w momencie ich realizacji wydawały mi się tymi najważniejszymi w życiu i pochłaniały one mnie w tak bardzo dużym stopniu, że nie zostawało mi czasu na życie, a po zakończeniu pozostawiałem świadomość, że niezależnie od tego, jak bardzo się starałem i czy na nich w ogóle zyskiwałem, czy traciłem, na końcu wcale nie byłem dużo bardziej szczęśliwy. Próbowałem z kolejnymi projektami ponownie i ponownie, aż w końcu zrozumiałem, że nie można oczekiwać innego wyniku, jeśli się de facto robi w kółko dokładnie to samo. I postanowiłem zrobić eksperyment. Zamiast gonić własny ogon, postanowiłem zmniejszyć swoje oczekiwania i pójść ścieżkami, którymi dotychczas jeszcze nie chodziłem. Nazwałem ten projekt tak po prostu. Projekt Życie.
Every time you're gone, every time I do you wrong, you always come back when I miss. You always come back when I miss. Every time you're gone, every time I do you wrong, you always come back when I miss. You always come back when I miss.
Cześć, witam Was serdecznie w pierwszym odcinku Fazendy. Zastrzegam, że nazwa na razie jest robocza, może jeszcze zmieni, ale teraz mi się jeszcze podoba. Na otwarcie opowiem Wam oczywiście o tym miejscu, ale zacząć chciałbym właśnie od projektu Życie. Po moim poprzednim filmie, co się stało z kanałem, ja zostałem dosłownie zasypany wiadomościami od Was, w których dzielicie się Waszymi obawami, że w tym Waszym kołowrotku w życiu jest za mało życia, że też macie poczucie, że głównie pracujecie. I to nic dziwnego, to taka mała dygresja. Ostatnio widziałem bardzo trafne spostrzeżenie, że 40-godzinny tydzień pracy to przeżytek z czasów rewolucji przemysłowej, kiedy facet pracował 8 godzin dziennie w fabryce, a w domu żona ogarniała całą resztę. Rodzina spędzała wówczas w fabryce, załóżmy, że 40 godzin. Ale dzisiaj kobiety nie siedzą przecież w domu i też przecież pracują, więc dzisiaj rodzina spędza w fabryce już 80 godzin A do zrobienia jest przecież więcej, bo nie prowadzimy tak prostego życia jak kiedyś. Dlatego jeśli po 8 godzinach w swojej fabryce, potem zakupach, odebraniu jednego dziecka z karate, drugiego, nie wiem, z lekcji piano, godzinnym korku i kolejki na poczcie, docieracie styrani do domu, gdzie do ugotowania jest jeszcze kolacja i zdajecie sobie sprawę, że coś poszło nie tak, bo na spanie czasu już nie zostaje, to nie jest wasza wina. Ten system jest po prostu tak zaprojektowany, abyście zapieprzali, nie mając czasu na myślenie, po co i dla kogo to robicie. Robimy wszyscy. Taka trochę dygresja, tak jak powiedziałem, ale chciałbym w swoich filmach z tej serii wracać czasem do tego właśnie tematu, takiej ucieczki od tego kołowrotka, żeby to nie było opowieść tylko o moim zimowym eksperymencie, tylko żebyście mogli w tej opowieści odnaleźć i zobaczyć też siebie, może zechcecie się też podzielić własną historię, czy to w komentarzu, czy może w postaci jakiegoś nagrania, czy jakiegoś wywiadu. Zobaczymy, zastanówcie się, kontakt do mnie macie. A wracając do mnie, oczywiście szukając wrażeń w życiu, można też skakać na bungee, można surfować, można robić masę różnych innych rzeczy. Dlaczego fazenda? Już tłumaczę. Dawno, dawno temu usiedliśmy z Wiolą na kanapie i zapisaliśmy rzeczy, które są dla nas długoterminowo najważniejsze. Wiadomo, jesteśmy różni, mieliśmy różne pomysły, ale kilka mieliśmy wspólnych. Na przykład ten. Jedzenie z własnego ogródka. Nosiliśmy w sobie ten pomysł bardzo długo i szczerze mówiąc teraz, patrząc tak już trochę wstecz, mogę powiedzieć, że od kiedy <laughs> poznałem Wiolę, zawsze wiem, gdzie jest w domu łopata. Non-stop coś kopałem, sadziłem, wynajmowaliśmy domy, w których zamienialiśmy trawniki w grządki i czasem coś z tego nawet trafiało na talerze, ale często nie, po prostu nie mieliśmy czasu na zebranie wszystkich plonów, nawet tak. Ale zbieraliśmy doświadczenia i w zeszłym roku doszliśmy do wniosku, że to jest ten właśnie moment, kiedy ten wspólny punkt naszych długofalowych marzeń powinniśmy wziąć na celownik. Zresztą covidowe obostrzenia ułatwiły nam tę decyzję, ucieczka z miast stała się faktem i nie tylko dla nas zresztą, więc i my znaleźliśmy piękną działkę z domem. Ale jeśli spodziewacie się, że pokażę Wam teraz wypielęgnowany angielski ogród z domem, z basenem, to będziecie rozczarowani. Była to zapuszczona działka z sosnami, które były pożerane przez jakiegoś robaka i groziły kalectwem, bo co chwilę się przewracały, jak trochę mocniej wiało.
Z akacjami, które przejmowały i nadal przejmują każdą wolną przestrzeń. No i z domem, właściwie to z ruiną na środku. Zero prądu, zero wody, zero kanalizacji, zero internetu. Ziemia to jedna wielka piaskownica. Ale podjęliśmy wyzwanie, bo jak się ma dostęp do wody ze studni i odpowiednie narzędzia, to przy odrobinie uporu można zrobić cuda. O narzędziach i wodzie zrobię raczej osobny odcinek, a teraz w skrócie zrobię podsumowanie, co tu właściwie było do zrobienia. Na początek pozbyć się najbardziej niebezpiecznych drzew. Potem zadbać o wodę, wprowadzić zwierzęta, przygotować plan nasadzeń, zdecydować się, gdzie i jak my tu właściwie będziemy mieszkać. No i oczywiście ogrodzić działkę, aby nasze zwierzęta nie uciekły albo dziki do nas nie wpadły. Zresztą roboty tu naprawdę nie brakuje.
Every time you're gone, every time I do you wrong, you always come back when I'm in. You always come back when I'm in. Every time you're gone, every time I do you wrong.
Ja myślę, że to jest 1/10 tego, co powinno się wydarzyć tutaj, ale nie będziemy dzisiaj wchodzić w szczegóły. I jak widzicie, mój projekt życia <laughs> wcale nie polega na tym, że leżę na kanapie przed telewizorem i oglądam retrospekcję swoich najlepszych filmów.
Bo to zdolny konstruktor był.
To mi się podoba! O to chodzi! Tylko dalej coś robię, ale zamiast pędzić do przodu, robię zresztą w kółko to samo, co wcześniej, raczej drepczę powoli, nową zupełnie dla siebie ścieżką. Powoli, no, żeby nie przegrzać ponownie obwodów. I co ważne, to nie jest projekt, który mi się w jakikolwiek sposób opłaci. No, każdy wie, tak? Są takie projekty, są takie rzeczy, które się opłacają i takie, które warto, tak? Opłaca się kupić, nie wiem, w najtańszym dyskauncie najtańszą pizzę do odgrzania, a warto wydać na łopatę i konewkę i zadbać o to, żeby zjeść z własnego ogródka. Chociaż zajmie to oczywiście <laughs> znacznie więcej czasu. Właśnie, a propos czasu, nie chcę, żeby ten film był zbyt długi, więc poproszę teraz naszego aktora o podkreślenie zrealizowanych na dzisiaj punktów. Bardzo dziękuję. No więc kolejne odcinki będą miksem takich bardziej przemyślanych nagrań jak to i totalnego spontanu, bez przygotowania, nagrywanego po prostu na bieżąco z tego, co robię. Telefonem albo w najlepszym wypadku jakimś GoPro. Mam nadzieję, że do zobaczenia wkrótce, a dla Was takie zadanie domowe.
Zróbcie taką listę rzeczy ważnych dla Was teraz, ważnych za 10 lat, może ważnych 10 lat temu i postawcie przy tych już załatwionych punktach odpowiednie ptaszki. Zapraszam tym samym Was do wspólnej podróży przez projekt Życie. Do zobaczenia.